Cześć wszystkim! Walentynki zbliżają się wielkimi krokami, a Ty wciąż nie wiesz, co kupić swojej drugiej połówce? Na szczęście mamy dla Ciebie kilka wyjątkowych pomysłów na prezenty, które mogą sprawić, że ten dzień będzie wyjątkowy. Zaczynajmy! Pierwszym pomysłem na prezent, który łączy praktyczność z nowoczesną technologią, jest wideorejestrator. To idealne rozwiązanie dla tych, którzy spędzają dużo czasu za kierownicą. Jaki wideorejestrator polecamy? Na przykład R99 4K. Nagrywa w rozdzielczości 4K, jest łatwy w obsłudze, bo ma dotykowy wyświetlacz oraz można się z nim połączyć w smartfonie dzięki aplikacji i dzięki modułowi Wi-Fi. Kolejnym wideorejestratorem jest MR750 Smart. To idealne rozwiązanie dla tych, którzy nie lubią przyczepiać kamery do szyby. Ma dużo ciekawych technologii, takich jak system ADAS, moduł GPS, ma również dodatkową tylną kamerę, nagrywa w jakości 2K. Jeżeli dysponujesz trochę mniejszym budżetem, idealnym rozwiązaniem będzie R385 z GPS-em albo R285 2K. Wszystkie nasze kamery nagrywają w świetnej jakości i pamiętaj, wideorejestrator to nie tylko bezpieczeństwo, ale też możliwość uchwycenia wspaniałych chwil na drodze. Kolejnym pomysłem na prezent jest odkurzacz CL80 lub CL100. Te odkurzacze są małe, wydajne, kompaktowe, mieszczą się w schowku. Łatwo radzą sobie z piaskiem, okruchami czy sierścią zwierząt. Taki prezent to idealne rozwiązanie, jeżeli chcesz, żeby auto Twojej drugiej połówki zawsze lśniło czystością. Dla tych, którzy lubią słuchać muzyki podczas jazdy samochodem, polecam transmitery od Navitel. Łączysz się przez Bluetooth, odtwarzasz swoją ulubioną playlistę. Dodatkowo masz porty USB do ładowania telefonu, a także możesz rozmawiać przez telefon dzięki zestawowi głośno mówiącemu. Sprawdź nasze najnowsze transmitery BHF-05, jest to wersja podstawowa, BHF-07 ma dodatkowe wejście AUX, a także ma możliwość zmiany koloru, co nadaje fajnego klimatu we wnętrzu Twojego samochodu. BHF-08, ten transmiter również ma możliwość zmiany koloru, ale ma możliwość montażu na kratce wentylacyjnej. Wszystkie nasze transmitery to IdealnyPrezent dla fanów fajnego brzmienia w trakcie jazdy. A teraz coś dla odpowiedzialnych kierowców. Alkomat Navitel. Jest precyzyjny, szybki, łatwy w użyciu. Pomoże Ci upewnić się, że możesz jechać po spotkaniu z przyjaciółmi albo po kolacji walentynkowej.
Dokładność wyniku to 1 setna promila, a zakres wynosi od 0 do 4 promili. Taki prezent idealnie podkreśli troskę o drugą osobę i zapewni BezpieczeństwoNaDrodze. Jeżeli szukasz czegoś dla fanów nie tylko czterech, ale i dwóch kółek, to mam tutaj dla Ciebie kompresory powietrza R15AL, R8 Mini oraz R30 Multi. Tym kompresorem spokojnie napompujesz koła w samochodzie czy w rowerze. Maksymalne ciśnienie powietrza 8 barów. R30 Multi to nie tylko kompresor, to także powerbank oraz jump starter. Naładujesz nim telefon, napompujesz koła, ma latarkę SOS, a także pomoże Ci odpalić auto w mrozy. R8 Mini, napompujesz nim koła w rowerze, jest mały, lekki, spokojnie go zmieścisz do kieszeni, a jeżeli się rozładuje, naładujesz go nawet powerbankiem. Pamiętaj, w ofercie Navitela znajdziesz nie tylko wideorejestratory, ale także powerbanki, uchwyt na telefon, radia samochodowe oraz wiele innych ciekawych gadżetów. Jak widzicie, pomysłów na prezent od Navitela jest naprawdę mnóstwo. Wideorejestratory, odkurzacze, transmitery, akcesoria, alkomaty. Wszystko przydatne na co dzień, nowoczesne i o fajnym designie. Więcej informacji o produktach znajdziecie w opisie pod filmem. Nie czekajcie, bo walentynki są już tuż za rogiem. Masz już pomysł na prezent walentynkowy? Podziel się w komentarzu, zasubskrybuj nasz kanał, zostaw łapkę w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.